Jest
John C.
To mój mały brat. To tata świnka. A to, to mama świnka.
John C.
Gu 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 gówno.
Peppa i wszyscy przyjaciele są w przedszkolu.
Dzieci, kto chciałby mieć?
Gu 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 gówno.
Ja, ja, ja.
A kto to taki?
Gu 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 gówno.
To dziewczynka lub chłopczyk, do którego możecie pisać listy. Ta mała dziewczynka mieszka we Francji, a nazywa się Osiołek.
Frajer. Frajer.
Być moją listową przyjaciółką?
Oczywiście.
John C. Surprise, motherfucker!
Zebra listonosz dostarcza.
Gu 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 gówno. Gówno.
I George uwielbiają, kiedy przychodzi.
Gu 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 gówno.
Adresowany do...
John C.
To ja! Mamusiu, przeczytaj mi ten list.
Oczywiście, to osiołek.
Frajer.
Listowa przyjaciółka. <laughs> Co napisała?
Bonjour, Peppo. Comment ça va?
Mamusiu, nie rozumiem, czemu mówisz tak śmiesznie.
To francuski, Peppo, to znaczy witaj, jak się masz?
Co jeszcze napisała?
Pomogę wam. J'aime les princesses et jouer avec mes amis.
<laughs> Mądry tatuś.
<laughs> Jestem ekspertem od francuskiego.
A co to znaczy?
Yy...
Tata świnka wyczyścił okulary, żeby lepiej widzieć list.
Hmm. Niedobrze. To nonsens.
Ona pisze, lubię wróżki księżniczki i zabawę z moimi przyjaciółmi.
Właśnie to chciałem powiedzieć.
<laughs> Ja też chcę mówić po francusku.
To może porozmawiasz z Delfin Osiołek?
Jak?
W liście jest jej numer telefonu.
A!
Co jest do skur... jeba... telefonem? Co jest do
Świnka pyta, czy Peppa może porozmawiać z Delfin.
Halo?
Bonjour.
Jak śmiesz zakłócać mój spokój, obesrańcu!
Comment ça va?
Comment ça va? <laughs> Pa!
Au revoir.
Au revoir.
Co ci powiedziała?
Mówiła po francusku. <laughs> Bonjour. Comment ça va?
John C.
George po francusku jak się ma?
Dinosaur. Nie, tak się mówi po francusku. <laughs>
Surprise, motherfucker.
List! <laughs> Hurra, przeczytaj mi mój list od...
Przykro mi, Peppo, nie ma dla ciebie listu.
O.
Ciekawe, kto to może być.
Bonjour, jest... Przyszłam odwiedzić Pepę.
Bonjour!
Bonjour, Peppo. To jest moja mama i tata i mój brat Didier. Bonjour.
A to moja mamusia, tatuś i młodszy braciszek.
Mamy.
Dinosaur!
Dragon!
Mówi pan po francusku, panie Świnko?
Jestem ekspertem we francuskim.
Oh, et qui de votre équipe de foot préférence?
Eee, tak.
Chciałabyś ze mną poskakać w kałużach z błotkiem?
Delfin nie rozumie, co mówi Peppa.
J'adore cette dans les flaques de boue.
Peppa też nie rozumie, co mówi delfin.
Po francusku wszystko brzmi całkiem inaczej, tatusiu.
Chodź, Peppo! <laughs> J'adore cette dans les flaques de boue.
A, właśnie o to cię przed chwilą pytałam. My mówimy, że to jest skakanie w kałużach z błotka.
J'adore! To jest skakanie w kałużach z błota!
Wszyscy na całym świecie kochają skakać w kałużach z błotka.
Surprise, motherfucker.